Ptaki, gdy dorosną, opuszczają gniazdo i wówczas matka przestaje się nimi opiekować. Dziś Ewangelia pokazuje nam wdowę, która wrzuca wszystko, co miała, do skarbony, stając się tym samym jakby oblubienicą Pana Boga, bo Jemu wszystko zawierzyła. To nas to wydarzenie może inspirować do tego, aby zatrzymać się nad tym, co jest troską, opieką, miłością, poświęceniem naszych mam w stosunku do nas. Bardzo często przecież nasze mamy modlą się za nami i mimo że wychodzimy z domu, nieustannie się za nami troszczą, martwią. Interesuje ich każde nasze poczynanie, krok, jak sobie dajemy radę w życiu. Warto dzisiaj zatrzymać się przy tej Ewangelii i pomyśleć o swojej mamie. I co takiego w życiu zrobiła dla mnie, w jaki sposób pokazała miłość matczyną. Czy jestem wdzięczny za tą miłość? Czy moja mama jest dla mnie prawdziwym skarbem? Czy też jestem w stanie wszystko oddać dla niej? Pamiętajmy dzisiaj może o modlitwie w intencji naszych mam.